Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Miałem małą przerwę, bo trochę jest roboty koło domu, ale w międzyczasie kleiłem sobie wichra. Yy, no wich, wichra. Już jest tyle zrobione, dużo nie, nie zostało do końca. Mhm. Coś mi ostrość ten telefon nowy. Zostały mi łódki i takie drobne elementy i relingi. No i tylny maszt do dokończenia. No. Także mam jeszcze jeden O R P Orzeł, to myślę go przerobić na drugi taki, co był, nie pamiętam nazwy. Sem? Chyba tak. Niech mi ktoś poprawi. To może bym go wstawił tutaj. O, jak sobie wypływa. Jeszcze takich trałowców dokupię. To by było więcej, to poustawia się. <clears throat> Przepraszam, bo gardło mi trochę zaczyna. Także tak już wygląda wicher. Dioramka prawie na ukończeniu. Jeszcze trzeba, tak jak mówiłem, marynarzy zamówić. No i ten lotniskowiec Graf Zeppelin stukasy, że po nadruciku i poustawiać, że atakują. A w tle szykuję kolejny projekt, bardziej odważniejszy już teraz. Oho, tutaj drukareczka stoi, bardziej odważniejszy, większa diorama. Myślę pioruna skleić. Jeszcze zanim skleję, do wydrukuję sobie jeszcze raz. Wydrukuję sobie jeszcze raz jego elementy, bo w tle chodzi mi jeszcze inny projekt. To jest to. Piorun będzie w tym miejscu. O, tu mam Bismarcka. Celowałem, celowałem mniej więcej wymiary pod okręty. Tu będzie Bismarck, a tu będzie Hood. O, Hood ma nawet szkielet laserowy wtegowany. Także będzie trochę zabawy z tymi okrętami. Teraz będę chciał bardziej dokładniej zrobić. Przyłożyć się.
Tu jest Bismarck. Też kawał okrętu będzie jeden czterysta. A do tego mi chodzi diorama yy, Polska Flota na Zachodzie. Też w tej skali te okręty co będą. No ale zobaczymy, jak to będzie. Tu mam jeszcze jedną taką płytę, także można przydzielić je na dioramy. Tam myślę zrobić sobie e, takimi kantóweczkami pół, takie półki, żeby sobie były. No i może na ciuchcie też. A tutaj przygotowałem sobie B R dwieście piętnaście po czyszczeniu kółek. No i Ludmiłka, bo nie miałem, nie mam za bardzo na razie możliwości, muszę pokleić te kartonowe, co mam też. Że trochę się pojeździ. A na dole ta N K, co kiedyś mówiłem, do poprawy. A tutaj w walizce N K mała. Także na dzisiaj by było tyle. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, do usłyszenia. Hej!